Różni są przedstawiciele Orawy tu w Krakowie. Jest biskup, są księża, przyjeżdżają samorządowcy, ale dzisiaj są młodzi ludzie. Orawa Power!
Na święta Bożego Narodzenia dla całej Orawy, dla wszystkich jej mieszkańców, pań, panów, dzieci, wszystkich, którzy kochają tę ziemię, tak cudowną i piękną. Życzę Bożego błogosławieństwa, pokoju, radości, poczucia braterstwa, a przede wszystkim wielkiej wdzięczności wobec Boga, że tak nas ukochał, że zesłał nam swojego Syna narodzonego w Betlejem z Przenajświętszej Dziewicy. Życzę także wspaniałych dni wszystkich nowego, niedługo rozpoczynającego się 2020 roku. Niech Boża moc ogarnia wszystkich. Orawa Power!
Orawo, na szczęście, na zdrowie, na to Boże Narodzenie. Biskup Jan Szkodoń. Orawa Power.
Orawo, na szczęście, na zdrowie, na to Boże Narodzenie. Ojciec Andrzej Mikołajczyk. Orawa Power.
Orawo, radosnych świąt Bożego Narodzenia i szczęśliwego Nowego Roku. Życzy wójt gminy Lipnica Wielka Mateusz Lichosyt. Orawa Power!
Dla wszystkich mieszkańców Orawy najserdeczniejsze życzenia od Sejmiku Województwa Małopolskiego i od Małopolskiej Solidarności. Orawa Power!
Szanowni i drodzy mieszkańcy Orawy, chciałem Państwu złożyć najserdeczniejsze życzenia świąteczne, spokojnych, rodzinnych, wypełnionych radością i życzliwością świąt oraz szczęśliwego nowego roku. Orawa Power!
Dla całej Orawy, dla wszystkich mieszkańców najlepsze życzenia zdrowych, radosnych świąt, wszelkiej pomyślności w nowym roku. Piotr Ćwik, wojewoda małopolski. Orawa Power!
Orawo, radosnych świąt Bożego Narodzenia życzy poseł na Sejm Rzeczpospolitej Polskiej Edward Siarka. Orawa Power.
Orawo, radosnych świąt Bożego Narodzenia życzy ksiądz profesor Andrzej Zwoliński. Orawa Power.
Blisko memu sercu Orawo. Na szczęście, na zdrowie, na to Boże Narodzenie, a w 2020 roku błogosławieństwa Bożej Dzieciny.
Zycy Tadeusz Janowiak, ojciec karmelita. Orawa Power!
Orawo, radosnych świąt Bożego Narodzenia życzą Iwonka, Tomasz Leśniakowie. Orawa Power!
Orawo, szczęśliwych, zdrowych świąt Bożego Narodzenia życzy Ewa Konstancja Bułhak. Orawa Power!
Orawo, radosnych świąt Bożego Narodzenia. Jerzy Trela. Orawa Power.
Chciałem Wam wszystkim, mieszkańcy drodzy Orawy, życzyć wszystkiego najlepszego, spokojnych, zdrowych i wesołych świąt. Orawa Power!
Orawo! Radosnych świąt Bożego Narodzenia. Paweł Kit Kidoń. Orawa Power!
Orawo! Radosnych świąt Bożego Narodzenia. Paweł Sobociński. Orawa Power!
Orawo! Na szczęście, na zdrowie, na to Boże Narodzenie. Wanda Piwowarczyk. Orawa Power!
Już? Tak! Orawo! Radosnych świąt Bożego Narodzenia. Przemek Stipa. Orawa Power!
Orawo! Radosnych świąt Bożego Narodzenia. Weronika Potaczek. Orawa Power.
Na szczęście, na zdrowie, na to Boże Narodzenie. Zycy pierwszą B. Orawa Power! Orawo! Na szczęście, na zdrowie, na to Boże Narodzenie. Zycy Koło Gospodyń Wiejskich z Lipnicy Wielkiej. Orawa Power!
Orawo! Radosnych świąt Bożego Narodzenia.
Życzę Niedźwiedzie Orawy.
Orawa Power!
Orawo, na szczęście, na zdrowie, na to Boże Narodzenie, na ten nowy rok. Życzy zespół Orawa Chicago przy klubie Babia Góra.
Wesołych świąt! I szczęśliwego nowego roku!
Orawo, radosnych świąt Bożego Narodzenia życzy rodzina Gacków. Orawa Power!
Orawo! Na szczęście, na zdrowie, na to Boże Narodzenie. Życzy Schola Adonai. Orawa Power!
Orawo! Na szczęście, na zdrowie, na to boskie narodzenie, co będzie się darzyło, mnożyło, wszystko boskie stworzenie. Zespół Jaszka Kartyna Bułecki.
Orawa Power!
Orawo, radosnych świąt Bożego Narodzenia. Orawa Power. Pozdrawiam, Adam Kownacki.
Orawo! Na szczęście, na zdrowie, na to Boże Narodzenie. Życzy Schola Exodus. Orawa Power!
Orawo! Na szczęście, na zdrowie, na to Boże Narodzenie. Życzy IV Technikum. Orawa Power!
Orawo, radosnych świąt Bożego Narodzenia życzy Zbigniew Zamachowski. Orawa Power!
Orawo! Na szczęście, na zdrowie, na to Boże Narodzenie.
Życzy zespół Orawianie! Orawa Power!